Konrad Berkowicz. Od 1 do 16.
Numer naszej listy w Krakowie to 14, więc poproszę pytanie numer 1.
Pytania będą odczytywać przedstawiciel Ośrodka Studiów o Mieście Michał Dulak oraz przedstawiciel Stowarzyszenia Studenci dla Rzeczypospolitej Paweł Kurtyka. Proszę bardzo.
Jak wszyscy wiemy, Kraków jest miastem akademickim i uniwersytety to jedna z wizytówek tego miasta. Jakie ma Pan pomysły na intensyfikację współpracy miasta i uniwersytetów i wprzęgnięcie ich potencjału w promocję, tak aby Kraków stał się rozpoznawalnym punktem na światowej mapie nauki?
Czas na odpowiedź to 1 minuta.
To jest bardzo dobre pytanie, bo jest bardzo źle zadane i pokazuje, że musimy zmienić filozofię myślenia o zarządzaniu miastem. To nie miasto ma nawiązywać współpracę z uniwersytetem i tworzyć coś specjalnie dla polepszenia życia w mieście, tylko miasto przede wszystkim nie powinno przeszkadzać prywatnej inicjatywie, prywatnym przedsiębiorcom działać w Krakowie i korzystać najefektywniej właśnie z dorobku uniwersytetu. Dlatego, że trzeba wreszcie uwierzyć w prywatną inicjatywę, przestać jej przeszkadzać, bo każdy przedsiębiorca najlepiej wykorzystuje wszelkie zasoby. Zasoby ludzkie, zasoby ekonomiczne i zasoby wiedzy czy zasoby uniwersyteckie. My wierzymy właśnie w prywatną inicjatywę, w zarządzanie własnymi pieniędzmi. Chcemy oddać Kraków mieszkańcom, oddać im jak najwięcej pieniędzy z budżetu. Da się to zrobić na poziomie lokalnym, obniżając wiele podatków lokalnych. I chcemy nie przeszkadzać biurokracją, durnymi regulacjami, jak te z punktami alkoholowymi i posiadaniem gminnych lokali właśnie prywatnym inicjatywom. Dziękuję.